Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Witajcie we wtorek. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale jak włączam aparat, to mega mam zaciesz, mimo że nie jest to może najlepszy dzień i też troszeczkę głowa mnie pobolewa, ale zaraz tym się zajmę, bo pierwsze, co zrobimy, to będzie kawa. Tak, i posprzątamy tutaj, bo niestety po śniadaniu troszeczkę zostało. Bo ja jestem taką osobą, że jeśli mam do wyboru spędzić chwilę z mężem i wypić z nim kawę o poranku, albo nie pić tej kawy, wypić ją później i posprzątać, to jednak wybieram to pierwsze. No, wolę już tutaj sobie poogarniać później, nic takiego się nie stało, to szybko się posprząta i za chwilę zabieramy się za robienie najpierw kawka, potem zabieramy się za robienie polewy na nasze ciasto marchewkowe i następnie muszę zrobić obiad, bo jestem okrutnie głodna, więc zabiję małego głoda kawką, a później wjedzie zupa ogórkowa z kiszonych ogórków. Teraz będziecie na maksa na bieżąco, dlatego że nagrywam praktycznie non-stop i po pracy, i w czasie dni wolnych um, i będziecie mogli zobaczyć, czy na przykład te rzeczy, które kupiłam w food hallu i um, to, co Wam opowiadałam, że mam zamiar zrobić takie danie i takie danie, czy rzeczywiście to robię. Więc tak jak Wam mówiłam wtedy, tak dzisiaj będzie, chyba że nie otworzę słoika, ale mam nadzieję, że jednak uda mi się go otworzyć i zrobimy wspólnie w Thermomixie zupę ogórkową, zupę z kiszonych ogórków. Tak, też ją przetestujemy, bo wczorajszy łosoś, powiem Wam, palce lizać. Naprawdę to danie było świetne. Dzisiaj miałam na lunch i byłam mega zadowolona, więc liczę na to, że ta zupa również się spisze. A jeśli Wy ostatnio odkryliście coś takiego świetnego w Thermomixie na Cookidoo, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, bo chętnie coś przetestuję. Jak widzicie, mam fazę teraz na gotowanie, na pieczenie i myślę, że będzie ona się coraz bardziej rozwijać i będę robić tego troszeczkę więcej w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o moje włosy, to sorry za ten przylis, ale niestety mam bad hair day, więc tylko związałam je do tyłu i wyglądam tak, jak wyglądam, ale włosami również chcę się dzisiaj zająć, ponieważ zrobię chyba sobie peeling, taki porządny peeling skóry głowy i otworzymy również paczkę z Polski, bo tam będzie kilka włosowych rzeczy. No, także e, będzie się działo. Aha, i jeszcze dzisiaj coś sobie uczkniemy z naszej listy. E, perfekcyjne porządki, ale co takiego to już zobaczycie sami później, bo muszę wiedzieć, ile będę miała wolnego czasu. Także zapraszam Was na kolejnego vloga, takiego przyjemnego, domowego, po pracy, przy sztucznym świetle. Miłego oglądania.
Yeah. Huh.
I am not the victim of this love affair. You can make me go away. I don't really care if it's good and fair. I just wanna love you, babe. Yeah. You got me round your finger. Got me in a twisted state of life. But I refuse to see it, see it, see it. Yeah, you can turn me upside down, turn my heart inside out, but I am never giving up. Do it again, just do it again. Sleep is for the dead and love is for the
Ciasto chłodzi się już w lodówce, obiad zrobiony, zupka pięknie pachnie i powiem Wam, że jestem jeszcze bardziej głodna, ale zanim to, zanim cokolwiek zjem, to pomyślałam, że zrobimy sobie małą mini przerwę. Usiądę wygodnie na fotelu i naprawdę tak przyjemnie jest usiąść, ale za chwilę zabieramy się za dalsze działania. Jednak otworzymy sobie najpierw paczkę. No tak, przyszła do mnie paczka z Polski już jakiś czas temu. Nie otworzyłam jej jeszcze, ale ja Wam już kiedyś mówiłam, że ja jestem taką osobą, że a dobra, ta paczka chwilę poczeka, nie ucieknie, ja sobie ją otworzę, grunt, że już jest u mnie. I teraz potrzebuję tych rzeczy, które są w środku, bo mi się skończyły i będą tutaj kosmetyki, głównie do włosów. Jest tutaj jeszcze jedna rzecz, ale ją pokażę Wam kiedyś indziej. Okej, dobra. Otwieramy. Jeszcze z tego miejsca muszę pochwalić moją mamę, bo ona zawsze świetnie pakuje paczki. Zobaczcie, no cudownie. I panią i panom nie chce się ich za bardzo sprawdzać z tego, co widzę. Odpukać, mam nadzieję, że tak jest. I też pewnie widzicie już różnicę, kiedyś te paczki były ogromne, a teraz są malutkie. No niestety Brexit się wydarzył i trzeba uważać, w jakich ilościach rzeczy się zamawia. Więc otwieramy. Co tutaj jest napisane? I już Wam pokazuję co i jak. Zrobimy sobie mały haul. Wiem, że też są pytania o te rzeczy, ale ja na razie nie chcę za bardzo się wypo- wypowiadać, bo to są kosmetyki drogie, a ja nie chcę również Was na coś naciągać, że tak powiem. Renia? Kieliszki? Ostrożnie. Okej. Dobra. Chyba to mamy. Jeszcze tutaj sobie ją otworzę. Okej.
No super. I wszystko wyciągamy. Dobra, tak, to jest to. I to Wam dzisiaj pokażę. Jak widzicie, znowu zrobiłam zamówienie w fabryce Dzika. Ekspert kosmetyczny. Bardzo podoba mi się ta taśma. I tak jak mówię, ja nie chcę Was na nic naciągać, nic Wam jeszcze rekomendować, póki sama tego jakoś mocno dobrze nie przetestuję, tak sumiennie przede wszystkim i regularnie, bo zrobiłam sobie małą przerwę od tych rzeczy, ale zauważyłam już różnicę, dlatego też zamówiłam ponownie e, kosmetyki, które mają przeciwdziałać wypadaniu włosów i mają sprawić, że te włosy będą pięknie rosnąć i również odrastać, bo muszę Wam powiedzieć, że ostatnio mam ogromny problem z wypadaniem włosów. Mam nadzieję, że to jest tylko sezonowe i przejściowe i za chwilę to minie, bo z tego co widzę, to jest po prostu źle. Jest mi mega przykro, więc zamówienie musiało być. No zobaczcie, no pięknie to jest wszystko zapakowane. Szkoda tylko, że te kosmetyki są takie drogie. Ja mam długopis, ekspert kosmetyczny, tylko że ja niebieskim długopisem nie piszę. Ja piszę tylko i wyłącznie czarnym, ale co tutaj mamy? Mamy też naklejkę Królowa Dzików. Chciałabym kiedyś sobie to przyczepić. I rzeczywiście, ja chociaż widzę, że pojawiają się baby hair, więc dla mnie to jest dobry znak. Mamy też krówkę. Dobra, najpierw zaczynam od takich y, dodatkowych rzeczy. Zapach eksperta, wosk zapachowy. A jakie to jest cute! A może to do szafy powinnam sobie położyć? Ej, w takim woreczku. Otwierać to? No dobra, otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. Ale jakie to jest ładne. O nie, to jest super. Właśnie ja mam takie, przysyłam serduszko teraz. Uściski. Dobra, wiecie co? Ja to sobie schowam. I tak jak mówię, to pójdzie do mojej szafy i będzie mi pięknie w szafie pachniało. O ja, ja tak ładnie nie zapakuję już. Ach, ciekawość zawsze musi zwyciężyć. Voila! Dobra. Dobra, pomijmy to. Okej, przechodzimy do rzeczy, czyli co ja takiego zamówiłam. Po pierwsze, mm, może od nowości. Jestem bardzo ciekawa i wzięłam sobie mniejszą pojemność, bo tylko tutaj jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jest to szampon. Szampon, który nazywa się Sebum Regulating Shampoo, czyli szampon, który ma regulować, regulujący przetłuszczanie. Dzięki specjalnej formule przeznaczony jest do mycia i pielęgnacji włosów i skóry łojotokowej z łupieżem tłustym. Moje włosy uwielbiają się przetłuszczać i ja właśnie jestem taką osobą, nie wiem, czy znacie takie memy, gdzie Jest chyba taka blondynka i tam są jakieś matematyczne wzory i się zastanawia, kiedy musi umyć włosy, aby one były cały czas świeże, na przykład jak spotyka się z przyjaciółką, albo jak idzie na zakupy, albo idzie do pracy, coś takiego. I ja właśnie jestem tego typu osobą, że się zastanawiam, kiedy muszę umyć włosy, aby um, pójść um, na przykład poćwiczyć i żeby na przykład mój trening odbywał się w, te, w dzień mycia włosów. O, dajcie znać, czy wy też tak macie, czy tylko, chociaż wydaje mi się, że my dziewczyny chyba tak sobie mniej więcej wyliczamy, kiedy ewentualnie to mycie powinno się odbyć i będę teraz testować ten szampon regulujący łojotok, bo niestety ja muszę myć włosy co półtora dnia. Dokładnie tak. I teraz wypada mycie moich włosów dzisiaj wieczorem, więc e, na pewno to zrobię. Ja nie przytrzymuję e, tego mycia, wiecie, bo no, tego się nie robi, bo wtedy zatykają się mieszki włosowe i włosy jeszcze bardziej zaczynają wypadać. Więc przestrzegam e, i postaram się troszeczkę powalczyć z tym, aby te włosy jednak nie przetłuszczały się tak szybko, chociaż jest ciężko. Możecie mi napisać, czy Wam się udało w jakikolwiek, jeśli macie albo miałyście problem z przetłuszczającymi się włosami, to co zrobiłyście i czy ja w jakikolwiek sposób um, to zwalczyliście, bo ja pamiętam czasy, kiedy mogłam myć włosy na przykład co czwarty albo co piąty, na, na czwarty, na czwarty? Co piąty, co czwarty. Ej, to monsterek wypuściła liść. Pokażę Wam później. No, co czwarty, co piąty dzień i to było, to były piękne czasy, teraz niestety tak nie jest. I drugi szampon to jest Prevention Hair Loss Shampoo i to jest bardzo fajny szampon, bardzo go lubię. I on jest przezroczysty, bo ten Royal Jelly niestety jest dla mnie za ciężki i widzę obciążenie tych włosów. Czyli kupiłam dwa szampony i dwie wcierki. Pierwsza wcierka to jest D X dwa Dixie Dogs Aminopyrimidina Treatment. Wcierka, która ma zapobiec błyskawicznie wypadaniu włosów. Ma sprawić, że te włosy rzeczywiście zostaną e, na miejscu. Chociaż wiecie, z włosami jest tak, że jeśli one mają wypaść, to i tak wypadną, ale podobno to jest rewelacja. Znaczy, ja już jedno opakowanie tej e, wcierki zużyłam i niestety teraz jak po nią sięgnęłam, to już była końcówka, więc za bardzo nie mogłam przeprowadzić takiej całej kuracji. I to, to jest pierwsza, pier, pierwsza, pierwsza wcierka, po którą sięgnę. Mm, I ja widziałam, ja widziałam rezultaty, widziałam, że te włosy e, przestały mi wypadać. Więc mam nadzieję, że tym razem też się uda. A potem jak skończę tę wcierkę, to aby moje, moja skóra głowy się za bardzo nie przyzwyczaiła, to sięgnę po drugą. I to jest Science Control Hair Loss Treatment P H sześć przecinek dwa. Nie powiedziałam w ogóle, jak ta firma się nazywa, to jest Simone Trichology. Dostępne u eksperta kosmetycznego, już o pani Ani Wam mówiłam nieraz, bardzo polecam Wam profil, jeśli macie problem z włosami, to tam znajdziecie odpowiedzi na niektóre pytania. Sorry, sprawdzam jeszcze, czy tutaj nic nie zostało, bo zobaczcie, są te Jest to wypełnienie, ale nie, to jest wszystko. No i skoro to zamówienie kosztowało mnie miliony monet, to tylko przesłałam sobie jeszcze jedną rzecz, ale o niej pewnie opowiem Wam przy okazji innego vloga. Więc e, takie nowości włosowe u mnie. Jakoś powiem Wam, że ja chyba z takiego szamponu drogeryjnego już nie korzystałam bardzo długo, bardzo długo. Zawsze staram się, aby ten, ten szampon był dopasowany do mojej skóry, gło- skóry głowy, do moich włosów, aby dbał o te włosy jak najlepiej, bo jednak mam z nimi problem i one są cienkie. Podobno były gęste, ale niestety już takie gęste nie są. Dobra, a teraz co będziemy robić? Bierzemy się za prasowanie. Przyniosłam ubrania. Nie ma ich aż tak dużo, ale już wkurza mnie. Powiedziałam Wam przy okazji sprzątania szafy, że zrobię sobie taką kupkę ym, tych rzeczy do wyprasowania i zaczęła mnie ona wkurzać i irytować, więc chcę te rzeczy dzisiaj wyprasować i je odłożyć do szafy, powiesić ewentualnie. Jest tam jeszcze jedna sukienka, która idealnie mi teraz pasuje na ten sezon jesienno-zimowy, więc od niej już zacznę. Od sukienek w ogóle zacznę, bo najbardziej będą mnie irytować i przy okazji włączę sobie YouTube'a, czyli łączymy przyjemne z pożytecznym, troszeczkę też odpocznę, posłucham sobie, co tam u dziewczyn słychać, bo mam ogromne zaległości na YouTubie, jest mi mega przykro, ale coś za coś. Jeśli chce się tworzyć, to niestety nie ma się czasu na to, aby oglądać. Myślę, że w listopadzie troszeczkę zwolnię, aby w grudniu nabrać powera, ale o grudniu pogadamy sobie przy okazji innego vloga, więc e, zabieram te rzeczy i idziemy prasować. Szybka polecajka z mojej strony. Wow, dzisiaj polecam Wam wodę destylowaną, ale świetna jest. Dostępna w Asdzie. Jeśli mieszkacie na wyspach, to macie bardzo łatwy dostęp. I ma taki świeży zapach. Przepięknie pachnie. Na początku myślałam, że to są jakieś, jakaś lawenda, coś takiego, a jest napisane Fresh Sky. Nie jest droga, kosztuje około funta, może funt dwadzieścia, coś w tym stylu, więc jeśli gdzieś spotkacie, to ja ze swojej strony bardzo rekomenduję i żelazko na pewno Wam za to podziękuję. A teraz idę chować moje e, wszystkie <laughs> wyprasowane ubrania. Było tego sporo, ale już jest porobione. Chowam deskę, żelazko niech się tutaj em, troszeczkę ochłodzi i kolejna rzecz z listy odhaczona i pozdrowienia. Alicja, pozdrawiamy.
To miejsce, w którym siedzę, może oznaczać tylko i wyłącznie jedno. Przyszłam się z Wami pożegnać. Kolejny dzień perfekcyjnych porządków za nami. To był w ogóle bardzo długi, intensywny dzień, ale cieszę się, że w sumie się kończy, bo powiem Wam, że mam ochotę iść spać i muszę się zregenerować, muszę odpocząć, więc myślę, że jutro nagrywać nie będę, robię sobie dzień wolny, ale tak dzisiaj sprawdzałam statystyki i po cichu liczę, że może do końca miesiąca będzie nas tutaj już sześć i pół tysiąca, kto wie? Kto wie, um, jeśli nie subskrybujecie tego kanału, no to zapraszam, zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrypcji, bo będziecie wtedy na bieżąco z moimi filmami, a jak widzicie, dzieje się dużo. E, też pamiętajcie o kciuku w górę, bo one są zawsze super, zawsze mnie napędzają do działania i jest mi mega, mega miło, kiedy one w ciągu dnia się pojawiają, bo ja to jednak sprawdzam, śledzę i jak widzę, że jest ich coraz więcej, to mi tak cieplutko na serduszku się robi. Pranie wyprasowane, ciasto skończone, obiad na dwa dni zrobiony, więc jutro, jutrzejszy wieczór, popołudnie będę spędzać na odpoczywaniu. Taki jest plan. Wiecie, ja Wam mówię, że raz na jakiś czas e, czuję taki moment, że muszę, muszę nie robić nic. Muszę robić nic? Tak, wiecie, o co mi chodzi. I myślę, że jutro będzie taki dzień. Czuję, że moje bateryjki zaczynają się pomału rozładowywać, więc potrzebuję takiego popołudnia dla siebie. Ale nie martwcie się, bo jutro i tak widzimy się na kanale w kolejnym filmie. Ja Wam życzę udanego wtorku i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!